Jako że w wersji 1.4 jest możliwość zmiany spawn pointu, to też zmienimy naszą miejscówkę. Wyruszymy gdzieś w świat, szukać jakiegoś ciekawego miejsca. To zostawiamy wszystko, co tutaj mieliśmy, niewiele zrobiliśmy, także nie ma czego żałować. Oprócz może Turboxa, może kiedyś tu wrócimy, ale nie sądzę. Ja to nie będą żadne podróże, nic w tym, tylko poszukam sobie nowej miejscówki. Tutaj już porozbierałem trochę, żeby mieć więcej drewna na... <laughs> Tak to komicznie wszystko wygląda teraz. No ale cóż. Wiecie, jeszcze możemy sobie zrobić... Nie, nie możemy sobie zrobić. Zrobimy sobie łódkę, wyruszymy gdzieś i wszystko zaczniemy jakby od nowa, no nie od nowa, bo mamy narzędzia. Ale... No, masz wszystkie te plany, przeistoczymy. Czyli wykonamy te nasze plany. Wykonamy plany? No, jak mamy działać według naszego planu, to, co mamy zrobić, zrobimy gdzie indziej. O, tak to ujmę w słowa. Zrobimy sobie tylko łódeczkę. I płyniemy, ludziki. Chociaż nie. W sumie... Aha, włączę hard poziom. Jak żeby inaczej. Na razie jeszcze sobie nockę prześpimy się. Przy okazji wam pokażę, co tam chciałem sobie kombinować. I z samego rańca wyruszymy sobie. O! Good idea. Dobra, tutaj miałem taki jakby sobie pokoik, mi tutaj miała być łazienka, ale nic nie wyszło, także nie patrzcie na to. Myślę, że dobrym będzie pomysłem zmiana tego zakwaterowania, bo naprawdę to troszkę obleśnie wygląda i no nie za miła ta nasza miejscówka, nie ma co się oszukiwać. Kość wyrzucimy, wiem, że możemy spotkać, albo... Nie, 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 zostawimy sobie. Tak, <laughs> dobra. Prześpimy się kapeczkę. No. Dobranoc. Dziękujemy, gro. <laughs> Tutaj też coś miałem fajnego. Ogólnie miałem fajne rzeczy tutaj kombinować, ale no nie za bardzo wyszło. Sami wiecie. A jakoś sobie inną, lepszą, mówię wam, miejscówkę znajdziemy. Będziemy cieszyć Michę non stop. O, co by tu wywalić? Trzcinę. No. Dobra. Trzcinę łatwo znaleźć ostatnio. Kaktus nim mam też, ale wiecie. W sumie nie wiecie. Jesteście niewiedzący. Nie wiem, co ja pierniczę. Udamy się w tamtą stronę. Zadamy się na tamtą górę, bo ona jest taka bardzo urodziwa, ale myślę, że lepsze rzeczy spotkamy. Są jakieś hydne potwory. Nic nie ma. I ahoj, przygodo!
A, już się świat generuje, bo tam nie płynęliśmy, jak pamiętacie. Nie, nie pamiętacie oczywiście tego. Czemu byście mieli jakiś pamiętać odcinek starego Seeda, którego nikt nie ogląda, bo jest nudny. I jest hipokrytą, bo wcale nie uważa, żeby był nudny. I wam to mówi, żebyście się na nim zlitowali, go <laughs> częściej oglądali. Nie wiem, to mnie odwala. Ale to fajnie wygląda to. Oto. Foteczkę sobie dygnąłem. Zrobimy sobie znak podczas szukania, może porobimy parę fotek, to sobie zrobimy taki pokój pamięci. To umiem, sobie przerobię tego Minecraft Jar. Taki zrobię, zamiast obrazów będą nasze te Nie, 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 nie. Nie. Nie chciałem, żebyśmy jebnęli w to, bo by było niemiło. Generuj się. Może jakiegoś wilczka spotkamy, w co wątpię, bo z nimi... Nie! No, zauważyłem, że teraz tak łatwo się te łodzie nie niszczą. Kiedyś to wystarczyło mocniej troszeczkę przyjebać w coś i już. I już wszystkie deseczki poszły się chędożyć. A, nie, nie wrócimy chyba tam, nawet zapomnimy o tym wszystkim. Szkoda mi turboxa mojego. Ale takie jest życie, ludziki. Życie jest nowelą. Czy tam jak to szło. Dobra, płyniemy sobie na otwartą przestrzeń. A to świetnie wygląda. Tak jakbyśmy w nieskończoność mieli płynąć, nie? Jak ocean. Ha, bajka. O, myślałem, że już... Tak, zima? Ja nie lubię zimy. Zima. Ha. No dobra. Ale gdzieś nie lubię zimowego terenu. Może szuka... O, tam już nie ma zimy. Jest! Nie, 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 tam są tylko kwiatuszki. Aha, czyli tutaj mamy zimę, tą taką strefę klimatyczną, no. Przynajmniej mamy te drzewa, będziemy wiedzieli, gdzie są drzewa czarne. Czarne, ciemniejsze, które bardzo ładnie komponują się z deskami. Przyciszę muzykę, bo zagłuszę wszystko ISB. Pewnie jakby teraz byście... Nie, niepotrzebna muzyka. Fe. Będę swoją własną puszczał. Będzie ładniejsze. Ja mam gust. O, twórcy Minecrafta nie. Kurwa! Nie! Zostaliśmy na lodzie. <laughs> A, to pasuje. Staliśmy na lodzie. Gówno mamy. Nie ma co się ludziki przejmować. Zrobimy jeszcze jedną łódeczkę. Zamierzam jakiś porządny dom stworzyć. No już nie wiem, jak mi to wyjdzie. <laughs> Jak mi to wyjdzie.
Zium, zium. No i kolejna łódeczka. Fuck yeah. Zostawimy go sobie, turboxa naszego. Kurde! Moleczek. Nie, nie mogę przeklinać, nie będę przeklinał. Jestem dobrym człowiekiem. <laughs> Jakby to miało wiele wspólnego. To tędy chyba tak. Żebyśmy się nie wrócili. Tak jak mówiłem, łódeczki się łatwo rozwalają. Już poruszałem ten temat wilczka. Oho, tutaj już nadejść. Naprawdę chciałbym go sobie złapać, byśmy mieli takiego kompana, który by nam domu pilnował przed creeperami i innym syfem. Płyniemy! Pewnie nie wiem, jako teraz chyba jakąś spokojną muzykę słyszy. No nie, tylko nie lód. Zrobimy z naszej łódeczki lodołamacz. Jakąś pewnie relaksacyjną muzyczkę słyszycie. No zanim my to rozkitramy. Latamy no. To cóż, zostawiamy znowu naszą łódeczkę. Ho. I szukamy lata. Tam już się zaczyna jako tako. A chcę górzasty, górzasty teren. One są świetne. Zium, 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 zium. W sumie chyba dobrze zrobiliśmy, że puściliśmy tam, bo tam naprawdę był syf. Syf nad syfy, ludzie. Brzydko to wszystko wygląda. No, kominek <laughs> fajny, może pod spodem, ale jednak na zewnątrz wszystko się tak prezentuje fajniej. Zium. Aha, wolniej pływamy w 1.4. To akurat mnie nie cieszy. Mamy... Jest! Śnieg się kończy, ludzie. No nie, nie kończy się. Taka nadzieja, że trawki troszkę. Troszkę trawki. A w sumie tamtędy możemy sobie pocisnąć. Może tak coś będzie ciekawego? Któż to wie, któż to wie. Wzięliśmy łóżko, wzięliśmy. Ale na razie podoba mi się to, że gdzie się prześpimy, tam będziemy mieli spawn point. Naprawdę o wiele więcej możemy, jakby na o wiele więcej możemy sobie dłuższe wyprawy pozwalać i tak dalej. W sumie nie o to chodziło. Ale że możemy mieć na przykład już dom z dala od naszego save pointu i nie ogranicza nas to pole, żeby potem, prawda, zgubić się i nie wiedzieć, gdzie założyliśmy nasz pierwszy domek. To było denerwujące w sumie. Chociaż dodawało takiego taki strach przed śmiercią, jak, no nie przesada, przecież można było sobie coś tu porobić. No ale wiecie sami. Nie, nie wiecie pewnie. Nie wiecie. Czy ja mówiłem o tych drzewach? Chyba tak. <gasps> Co? Już słońce? Słyszę zombiaka? Ho. Nie, nie pójdziemy tam, nie lubimy jaskiń. Nie, foch. Foch i chuj. Porównamy sobie.
No. To jest bardziej zajebiste, ludziki. To jest bardziej zajebiste, ale sobie na razie nie mamy miejsca na... Kiedyś znajdziemy sobie jakąś zimową tą i będziemy fajne robić sobie obramowanie. Nie ma bata. O, tam jakieś fajne tereny. Kwiatuszków jest więcej. O, tam może coś ciekawego będzie. Tam już nie ma zimy. Elegancko. To sobie popłyniemy, nie ma co. Fajne są te głębiny takie, nie? Nie wiadomo, gdzie jest dno. Zium. No, fajnie, fajnie. No, powiem wam szczerze, że ten mój seed jest nie najlepszy. Tak wiem, że w regulaminie u mnie jest, że macie nie mówić seed na moim kanale. Tak bardzo totalitarny jest mój kanał. Nie, oczywiście sobie żartuję. Co jest, wybrali ziarno jako... No, mówi się, że no, w sumie mój nick oznacza po angielsku ziarno. Ale kto by tam się tym się przejmował? I tak większość kojarzy, bo... O! I tak większość bardziej kojarzy Seeda niż Seeda z Minecrafta. Zdecydowanie. No nawet ład... Nie no, sweetaśna ta góra. O tam, oho, dobry teren mamy. O nie, w sumie zaraz nocka będzie, no nie zaraz, ale za niedługą chwilę. Że tak, o, jeszcze cave'ik. Nie, nie cave'ik. Tutaj bardzo ładny teren, no patrzcie sami. Jakby jeszcze nie ten piasek, to by było bardzo ładnie. Tutaj coś jeszcze ciekawego może. Nic, nic. Ale nie, no to świetnie wygląda. No i tutaj róże, sadzawka, no ładny teren, ładny. Ale nie wiem, czy tu się osiedlimy, raczej nie. Chyba że czymś mnie zaciekawi ta wyspa, już słońce spierdala tak szybko. Nie, nie przepraszam się za to przekleństwo, ale... Ja jakoś dzisiaj jestem taki wyluzowany, wiecie. Hop do przodu. No, patrzcie, kaktus koło rzeki, śmiesznie to wygląda. O! Ha. O! To jest boskie, ludzie. F2 tutaj. No i tutaj taki palniemy. No, to jest bardzo ładne. To jest ładne, nie powiem, nie powiem. Zium, zium. Ho! Patrzcie, jaka tam łąka jest taka, prawda? Śmieszna. Fałsz była. O, tam jest boski teren, tam się udamy. Tak, zdecydowanie, tam się góry zaczynają. Takie jakby pagórki. I co by tu dalej? Słoneczko zachodzi, piękno. To my sobie Gdzie są moje pochodnie? Zrobiłem sobie taki prowizoryczny... O! Wiem, że pająk mi się może wpierniczyć, ale kto by na to zwracał uwagę. Dobra, szybko łóżeczko. No, jeszcze jeden taki. Aha, musimy... Dobra. Dobranoc. Przy zachodzie słońca to świetnie wyglądało. Ha, nic nas nie ruszyło. Nieźle. Okej. Możemy dalej ruszać w podróż. Tak. Zbieram nasz netherrack. Nie! Spadł mi jeden netherrack. W sumie tak obsidian znajdziemy prędzej czy później. Dziękujemy. I schodzimy. Łyknę sobie wody. Nie ma jak cisowianka. Myślałem, że creepera usłyszałem, jak piłem. Ale mi się pięknie zacina. To znaczy, że się teren ładuje i to mnie cieszy. No, przyjemna góra. Tam też się nam coś generuje. O, węgielek, który nam się nie przyda, ale zajrzymy, co tam jest. To chyba to, aha, to ta sadzawka, co mówiłem. Ha, jakie zły klawisz, zobaczcie. Gdzieś tu słyszałem zombiaka. Strasznie dużo jaskiń.